Aglomeracja Beskidzka, która zrzesza gminy, powiaty tutaj z okolic Bielska, Żywca i Cieszyna, realizuje, stara się realizować różne wspólne projekty, wspólne inicjatywy samorządów. No i jednym z takich inicjatyw jest projekt, który chronić ma nasze zasoby przyrodnicze. I w ramach tego projektu chcemy nie tylko realizować działania związane z ochroną przyrody, z ochroną gatunków, roślin, zwierząt, ale także edukację ekologiczną, do której serdecznie Was chcemy zaprosić i tym zaproszeniem był między innymi nasz konkurs. W ramach konkursu spłynęło do nas bardzo dużo prac, sto pięćdziesiąt osiem dokładnie. I stąd jesteśmy bardzo, bardzo dumni z tego, że, że jest takie zainteresowanie tematem.
Bioróżnorodność to jest jedna z tych obszarów działania aglomeracji beskidzkiej, która jest bardzo ważna ze względu na edukację ekologiczną. No i najlepiej w wielu obszarach edukacyjnych działa, jeżeli no, zaczynamy od tych najmłodszych pokoleń. Ja bardzo się cieszę, kiedy widzę, a sam to odczuwałem, jak moje dzieci czy, czy wasze dzieci, mówię do dorosłych, dorosłym zwracają uwagę, tak nie rób, to jest zachowanie nieekologiczne, taką to trzeba chronić i między innymi właśnie takie działania temu służą. Warto też zwrócić uwagę, że i ten obiekt, i całe to przedsięwzięcie, i działalność aglomeracji beskidzkiej skupiająca cztery powiaty, bo miasto Bielsko-Biała, powiat żywiecki, cieszyński i powiat bielski ziemski, to y, możemy działać dzięki głównie finansowaniu z budżetu Unii Europejskiej. Bardzo się cieszę, że tyle dzieciaków z naszego regionu uczestniczyło w tym konkursie. No ale też przy okazji myślę, w takim okresie te nagrody będą tak trochę pod choinkę i bardzo się z tego cieszymy.